Na rajdowe emocje zaprasza Orlen, sponsor programu.
Ruszyła piętnasta edycja rajdu Olbia Maroc. Trasa tego sześciodniowego maratonu liczy około dwa tysiące kilometrów. Start został zlokalizowany w mieście Erfoud, a meta w Marrakeszu. Dla Kuby Przygońskiego start w Maroku to pierwszy długodystansowy rajd od czasów kontuzji, której nabawił się podczas Abu Dhabi Desert Challenge w kwietniu tego roku. Na rajdzie Kuba pojawił się wraz z nowym motocyklem.
Jestem po pierwszym odcinku w Maroku, odcinek na nowym motocyklu. No jest to trochę co innego, muszę się po prostu przyzwyczaić, jak pracuję. No ale też po to są te zawody, żeby zobaczyć, jak się motocykl nowy sprawuje.
Kuba ukończył dzień na ósmym miejscu. Kuba Piątek ma już za sobą pierwsze pustynne szlify. Wystartował bowiem już w trzech rundach Pucharu Świata F I M i jest liderem w klasyfikacji juniorów.
E, najważniejsze jest dojechać do mety. No i e, to sobie postawiłem za główny cel. Tempo trzymałem dość niezłe. No jestem zadowolony po pierwszym dniu, jest nawet nieźle.
Kuba Piątek na odcinku popełnił tylko jedną nawigacyjną pomyłkę i zajął dziewiętnaste miejsce. Samochodowa załoga Marek Dąbrowski i Jacek Czachor podjęła walkę o kolejne punkty do Pucharu Świata.
W prawo. O tutaj.
Załoga jechała bardzo szybko, a jazda po otwartej pustyni sprawiała Markowi bardzo dużo radości. O tym, jak szybko jechali, świadczy średnia prędkość uzyskana na odcinku, która wyniosła dziewięćdziesiąt siedem kilometrów na godzinę. Marek z Jackiem zajęli piąte miejsce, tracąc do zwycięzcy Argentyńczyka Orlando Terranovy niespełna siedem minut. Jutro kolejny dzień zmagań. Odcinek specjalny o długości dwieście jedenaście kilometrów także został wytyczony wokół miasta Erfoud.
Na rajdowe emocje zaprosił Orlen, sponsor programu.